Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak zrobić taką oto malutką kokardę na szydełku. Do wykonania kokardki przyda nam się włóczka w kolorze na przykład czerwonym, tutaj DROPS Paris, szydełko dopasowane rozmiarem, tutaj 3,25, może być też 3,5, u mnie Tulip Etimo, nożyczki, gruba igła z dużym okiem, ostra i właściwie tyle. Możemy zaczynać. Zróbmy sobie 6 oczek łańcuszka. I teraz zaczynając od drugiego oczka od łańcuszka, czyli od tego, robimy 5 półsłupków. Obracamy, robimy jedno oczko łańcuszka i znów 5 półsłupków. Jeszcze raz 5 półsłupków. I teraz zaczynamy szydełkować po boku kokardki luźnymi oczkami ścisłymi, czyli obrabiamy ją oczkami ścisłymi, wbijając się po prostu tutaj w dowolne zauważone pętelki, czyli po prostu na przykład tu. Znowu widzę tutaj taką zewnętrzną pętelkę, więc tutaj się wbijam, wyciągam tej włóczki i dopiero wtedy przeciągam, czyli ma być to luźne oczko, nie takie, tylko rzeczywiście na takiej pętelce mogę sobie to przytrzymać. Wbijam się, wyciągam, tu przytrzymuję i dopiero przekładam, żeby upewnić się, że jest luźne, że mi się to nic tutaj nie poniszczy. I teraz, jeżeli dojdę do rogu, to robię sobie oczko łańcuszka. Na krótkich bokach wystarczy zrobić takie 3 oczka ścisłe. Tutaj robimy 5, znowu oczko łańcuszka dodatkowe. Tutaj robimy 3 oczko łańcuszka i po tym zrobimy sobie tylko 3 oczka ścisłe. Spotkajmy się w tym miejscu. Jesteśmy tutaj. Robimy sobie teraz 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I zaczynając od drugiego oczka od łańcuszka, robimy 2 oczka ścisłe. Raz i dwa. Kolejne oczko ścisłe w środek tutaj kokardki. I znowu 3 oczka łańcuszka, 2 oczka ścisłe Po łańcuszku i w środek. Mamy to. Możemy sobie zakończyć, zostawiając około 30 cm końcówki. Wyciągamy sobie po prostu tę pętelkę. Teraz co warto zrobić, to ukryć sobie tę taką wystającą końcówkę z samego początku. Robimy to po prostu przechodząc na tył kokardki i przechodząc parę razy tutaj. Najlepiej łapiąc za te takie wystające zewnętrzne pętelki. Nie trzeba się przebijać przez cały środek, tylko właśnie tak przez górę tych oczek. W ten sposób. Przeciągamy, odcinamy, wyrównujemy delikatnie i została ostatnia część, czyli bierzemy i przekładamy naszą końcówkę przez środek, przewijamy. I tak przewijamy sobie parę razy, aż utworzy się taki bardzo wyraźny kształt tej kokardki tu na środku. W ten sposób. Gdy to już jest gotowe, możemy sobie na przykład szydełkiem albo igłą wbić się tutaj w środek od tyłu i wyciągnąć sobie, zabezpieczyć to mocno, jeszcze na sam koniec zacisnąć. Wyrównujemy tę kokardkę, pociągając mocno i kokardka jest gotowa. Taką kokardkę możesz użyć na przykład do udekorowania amigurumi lub jakiegoś prezentu. Link do zrobienia takiego pierniczka też znajdziesz na kanale.